Cześć, w tym filmiku pokażę Ci, jak unikać ciosów w Prince of Persia: The Lost Crown. Istnieje kilka sposobów na unik ciosu. Jednym z nich jest właśnie przeskoczenie nad przeciwnikiem, aczkolwiek jest to oczywiście zależne od tego, jakiej wielkości jest przeciwnik i jak wysokie ciosy potrafi wyprowadzić, ponieważ nie z każdym przeciwnikiem jesteśmy w stanie tak sobie poradzić. Mamy też oczywiście również opcję odskakiwania, tak jak teraz. Możemy użyć tej opcji dwa razy i wtedy za drugim razem, kiedy wykonamy właśnie ten odskok, zrobimy fikołka dodatkowo. Możemy tak robić dwa razy. Jeżeli będziemy próbować zrobić to za trzecim razem, no to będziemy mieli taki mały delay i nie będziemy mogli dalej go używać. Jeżeli chciałbyś użyć właśnie tego odskoku, robimy to za pomocą prawego triggera na kontrolerze od Xboxa. Jeżeli chodzi o kontrolera od PlayStation, jest to R2, natomiast na klawiaturze jest to Shift. Mamy też opcję prześlizgnięcia się pod przeciwnikiem i robimy to za pomocą tego samego przycisku, co właśnie odskok, z tym, że musimy iść w jakimś kierunku. I tak jak widać, prześlizgnięcie się pod przeciwnikiem również jest w miarę skuteczne, aczkolwiek, tak jak właśnie wcześniej wspomniałem, to też jest pewnie zależne od samego przeciwnika, ponieważ zakładam, że nie przed każdym możemy w ten sposób uniknąć. Warto też wspomnieć oczywiście o blokowaniu ciosów, tak jak teraz. Akurat w tym wypadku był to blok z egzekucją, ponieważ przeciwnik miał tak zwane żółte oko, czyli szarżuje na nas wtedy z większą siłą. Natomiast podstawowy blok oczywiście wygląda mniej więcej w ten sposób. I wymaga od nas oczywiście odpowiedniego timingu. O, to jest właśnie to żółte oko i za każdym razem, kiedy przeciwnik w nas szarżuje w ten sposób i zablokujemy go, no to dokonujemy egzekucji i od razu zabijamy naszego przeciwnika. Do tego, jeżeli chodzi właśnie o bloki ciosów, robimy to za pomocą lewego triggera, jeżeli chodzi o kontrolera na Xboxie, L2, jeżeli chodzi o kontrolera od PlayStation i za pomocą kontrola na klawiaturze. I to tyle. Jeżeli możesz, to zostaw suba oraz łapkę. Dzięki za obejrzenie i do zobaczenia.